Pokażę Wam, jak gotuję segedyn u nas w domu.
Niektórzy gotują to z łopatki, inni z boczku.
Dla mnie łopatka jest zbyt chuda do segedynu, a boczek zbyt tłusty, a karkówka jest dokładnie pomiędzy. Pokrój to na porządne kostki, wtedy uzyskasz więcej smaku. Następnie pokrój na kostki kawałek wędzonego boczku i dwie większe cebule. Możesz je pokroić w plastry i tak dodasz tam kapustę, więc spokojnie je przyznaj. Do patelni lub odpowiedniego garnka włóż łyżkę smalcu i ułóż tam to mięso. W tych daniach zawsze zaczyna się od mięsa, dużo lepiej się je podsmaży. Osiągniesz dokładnie taki kolor, jaki potrzebujesz i nie przypalisz tego, co było wcześniej, na przykład cebuli. Jeśli masz więcej mięsa, zrób je na kilka razy.
Zawsze powinieneś mieć je w jednej partii.
Podsmażone mięso odłóż do garnka, posól, popieprz i dodaj kminek. Na patelni podsmaż wędzony boczek, a potem cebulę. Nie każdy dodaje tam wędzony boczek, ale dodaje on dodatkowy smak. Dwie rozgniecione papryczki chili mogą być pominięte przez delikatne osoby, ja je lubię. Dwie łyżki słodkiej papryki, dwie łyżeczki wędzonej papryki. Dlaczego dodaję wędzoną, nie powiem Ci, bo zacząłbyś to robić też, a już teraz jest trudno dostępna. Mieszaj przez niecałą minutę i zalej bulionem. Jeśli zastanawiasz się, co się stanie, gdy wlejesz tam wodę, to w sosie zamiast bulionu będziesz miał wodę. Pozwól, aby odparowały przypalenia i wlej to do mięsa. Dodaj sól, pieprz i gotuj przez około godzinę i kwadrans, aż będzie całkowicie miękkie. Kiedy gotujesz kiszoną kapustę, jej kwasowość zawsze wzrasta o jedną trzecią, więc spróbuj, ewentualnie przepłucz i wyciśnij. Jeśli kapusta jest długa, pokrój ją, abyś nie uderzył się w oko. Kiedy mięso jest miękkie, zagęść sos zasmażką i dodaj kapustę. Oba składniki potrzebują dwadzieścia minut na gotowanie, więc dodajesz je razem. Pod przepisem na gulasz jeden profesjonalista doradził mi świetny trik. Przed zagęszczeniem zasmażką zbierz tak zwany glans. Zauważ różnicę w kolorze między oryginalnym sosem a tym zagęszczonym zasmażką. W ten sposób to wyrównasz. Tego cholera nigdzie nie przeczytasz, ktoś musi ci to powiedzieć albo pokazać. Niektórzy na końcu zagęszczają albo kwaśną, albo słodką śmietaną. Mnie to tak nie smakuje, ja wolę go takiego i trochę pikantnego. Jeśli będziesz to łagodzić, to kup przynajmniej trzydzieści trzy procent. Te, które mają mniej procent, są do niczego. Popcorn mam kupiony, więc ruszam do mądrych ludzi na dyskusję. To cześć.